Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w poradniku na naszym kanale, czyli może nie poradniku, ale opisie, jak ja robię swoje filmy na YouTube, jak je obrabiam, jak je nagrywam. Może mniej będzie o obróbce, a więcej o tych programach, które używam. Oczywiście pokażę przykład, jak ja to obrabiam. Ja już to nagrywam drugi raz, bo zapomniałem przełączyć sobie mikrofonów na tą moją pojemnościówkę. Miałem po prostu ten mikrofon, który jest tutaj u mnie w laptopie. Ok. I tutaj mamy. No, to jest, może nie będę jakoś głównie opisywał tego programu. Tutaj w prawym dolnym rogu macie taki średniej wielkości program, który umożliwia mi nagrywanie moich poradników pulpitowych. Oczywiście czasami jest to Fraps, ale nie. Po prostu dla mnie Fraps jest tylko do gier, ja go tylko do gier używam. Głównie go do gier używam, ale po prostu jak dla mnie Fraps do pulpitu ma strasznie dużo megabajtów, to nagramy, a Camtasia Studio jakoś to lepiej interpretuje i wtedy wychodzi jakieś 12 megabajtów z takiego 5-minutowego klipu. Jest tu program, który głównie używam do obróbki filmów, czyli Sony Vegas. Robię tutaj poradniki z lustrzanki, nagrywam, no bo ogólnie jak nagrywałem taki pierwszy poradnik, nie ma tego tutaj, ale kiedyś nagrywałem po prostu kamerą Sony, już nie pamiętam dokładnie jaka to była kamera, to po prostu obrabiałem to wszystko w Sony Camtasia Studio. Za chwilę też przejdziemy do tego programu. A po prostu tutaj już interpretuję tylko ten Camtasia Studio nie interpretuje już filmów z Canona, z lustrzanki. A Sony Vegas po wgraniu dodatków od QuickTime interpretuje, no bo lustrzanka nagrywa w formacie MOV. I ogólnie zaimportuję teraz swoje pliki, które nam się przydadzą do obróbki filmów, czyli ogólnie sam klip. No i tutaj do tego przypadku ścieżka dźwiękowa, bo na przykład jak robiłem poradniki z, nie tylko poradniki, jakieś w ogóle, ogólnie vlogi i po prostu prezentacje, recenzje i rozpakowywania z lustrzanki. Lustrzanka już nie miała wiele szumów, w ogóle prawie szumów nie miała, także jakoś to dobrze interpretowało wszystko. I jest tutaj druga ścieżka, tutaj ta, która jest już odszumiona. I ogólnie ja nie mam tutaj nic do wiele do mówienia, jest to tutaj film z Minecrafta. Ja zazwyczaj filmy z Minecrafta właśnie tutaj nagrywam.
A nie indziej. Nie gdzie indziej. Tutaj, jak już powiedziałem, nagrywam, ale te takie 8-minutowe, no gdzieś mniej więcej tyle mają te filmy, to i właśnie tutaj nagrywam. I nie dodaję tutaj żadnych efektów. Może czasami efekty światła, ale dzisiaj nie. No i ogólnie kręcę tutaj vlogi jeszcze. I rozpakowania, recenzje, no jak już powiedziałem, wszystko z lustrzanki. No i poradniki pulpitowe. Następnym programem do obróbki jest Camtasia Studio. Nie będę go teraz odpalał, ale on mi służy głównie do obróbki filmów z gier, tak gdzieś, które mają 30 minut, jak nagrywam na UpGames. O, ta beda się dyniła. Jak nagrywam właśnie na UpGames. I tutaj ostatnim, no może nie będę jeszcze zajmę się tymi programami, które nie będę włączał i nie opisywał. Jest tutaj jeszcze Free Sound Recorder, w którym nagrywam często właśnie zazwyczaj filmy z gier, znaczy głos z gier. Po prostu w Frapsie mam ustawione F9 klawisz i tutaj F9 i w tym samym czasie włączają mi się te dwie ścieżki. I tutaj właśnie macie na ekranie pokazany Audacity. Audacity nagrywam ogólnie swój mikrofon do poradników, no i do Minecrafta bardzo często. I zawsze tutaj odszumiam poprzez efekty, odszumiasz, potem klikam pobierz próbkę szumu i potem przesuwam pasek na mniej. Jednak w nowszych wersjach, bo wiem, jak to wygląda, mam na komputerze tą nowszą wersję. Ogólnie nigdy nie otrzymałem, ale coś tam jest pozycja usuwania szumu. I wtedy po prostu też chyba macie coś takiego jak pobranie próbki. Następnie przesuwacie pasek. Chyba. Nie pamiętam tego dokładnie. I mam nadzieję, że ten poradnik Wam się spodobał. I ogólnie Wam się tutaj wszystko dobrze interpretuje. Nie, o sekundę jest spóźnienia. Ojojoj. Ale mam nadzieję, że ten poradnik Wam się spodobał. Cześć.